Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnych sztuczek. Tym razem będzie sztuczka z zapałkami, a później następna. Więc tak, mam tu dwa pudełka zapałek, to puste, zaraz pokażę. Ale są tutaj trzy kropki, mianowicie czerwona, żółta i zielona. Z tym, że to żółta to słabo widać, ale jest trzy kropki. To do kamery pokażę, na pewno można zobaczyć. Tutaj nie ma. Po co jest to? Potrzebne jest taka pudełko. Zaraz powiem po co. I tak. Na kamerę pokażę. Tu są trzy kropki, tak jakby mówiłem. Czerwona, zielona i żółta, a na środku żółta, to jest czerwona, żółta i zielona. Na kamery pokażę. Natomiast tutaj, tak jak było, pusta jest. Tu nic nie ma, puste są. Ta z kropkami kładę z tej strony. W ten sposób. A bez kropek tutaj z tej strony kładę. Te kropki są teraz tutaj, a tutaj nie ma. Następna sztuczka będzie z kartami. Dziesiątka pik, kilka kart. Dziesiątki pik kładę tutaj. O. Jest dziesiątka pik.
I następna. Jeszcze jedna. I jeszcze jedna. Same dziesiątki, pik, tylko jedna biała karta. Wyjaśnienie. Więc tak. Biała karta. Tu kładę, to odkładam sobie to, ta karta odłożona jest na bok. Te kładę karty obojętnie jak w ten sposób. Ta leży tak, a te w ten sposób kładę karty. Żeby pamiętać, która na końcu, ta na końcu, taka zaznaczona to na końcu będzie. I ta musi być tutaj karta. Wtedy pokazuję, że jest. Aby nie wysunąć tylko tego. W ten sposób. Te dwie karty na spód, tak jak było. Tu kładę dziesiątkę. W sposób. To tak, żeby zmylić widza. I później jest dziesiątka, pik. I następna.
I znów. Pod tą kartę kładę zawsze. O, w ten sposób. I tutaj jest. I ta ostatnia już jest. Te zostają. Tu wysuwam tą kartę. Kładę ją. A tutaj takie karty są. Kładę tutaj. Te karty zostają po prostu. I dziesiątki. Tu same dziesiątki. Tak to wygląda. Natomiast sztuczka z zapałkami. Są kropki tutaj, nie? Tu nie ma kropek. Przemieniam po prostu tak. Tu pokazuję. Kropki znikają. Nie? Trzeba tu równo, bo jak się wychyli, bo jak to jest, o, tak wychylone, można zauważyć, nie? Że jest tak, jak się wychyliło w razie, o, nie ma. Natomiast tutaj, proszę bardzo, kropeczki są. A teraz znikają. Tutaj nie ma, są. Można zagrać kim czekolady i wygrać, nie? Także z mojej strony to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooka, link w opisie. Trzymajcie się cieplutko, cześć.